Ciach. I lecimy dalej. Dzika roślinka. Mmm, ziemniaczek.
Fajne napisy, zwłaszcza ten, ciasteczko miłości. Jest tu narysowane serduszko, jakie to słodkie. Jest bardzo regularny, jak śnieżka. O kurczę, ma kształt granatu.
Lecimy tu. Okej, no to gadamy z panem strażnikiem.
Dzień dobry.
Te.
Dlaczego pan tu stoi?
To kwestia grawitacji.
Niesamowicie śmieszny dowcip, jak na żołnierza.
Mm.
Nie jestem żołnierzem, choć kiedyś starałem się nim zostać. Nie zdałem testu na Intel e, fizycznego.
Mhm.
Kazali mi strzelić w rzuconą monetę podczas skoku z drzewa na konia.
No, kiepska sprawa.
Oddziały specjalne to nie bułka z masłem, no wiesz.
Szkoda, że się nie udało.
Te, nie trafiłem w konia.
<laughs>
Skąd ja znam ten głos? Ach, te firmy software'owe i ich niski budżet. Więc...
Chcesz usłyszeć śmieszną odpowiedź?
Odpuść pan sobie.
No dobra, ale wiesz, tu w okolicy nie masz za wiele rozrywki. Czasami lubię sobie trochę pożartować.
Więc...
Pilnuję tej posesji.
Wow, a to niespodzianka.
Mm.
I mam rozkaz zabić kogokolwiek, kto będzie chciał wejść.
A co z właścicielem?
On to nie ktokolwiek, no nie?
To chyba nie pozwoli pan mi wejść.
Bingo.
Nawet jak poproszę?
Bez szans, dzieciaku.
Proszę.
Zapomnij, mam serce z kamienia.
Jaki mózg.
Nie łapię.
Nieważne. Jak mógłbym panu zmiękczyć serce?
Nie dasz rady, jestem prawdziwym twardzielem. Ale podejdź no, mam dla ciebie coś na pocieszenie.
Wow.
Dzięki, co to jest?
Ciastko z czekolady. Mój pracodawca dał mi kilka takich na podwieczorek.
To on jest w domu?
Pan Ciągwa? Tak, a dlaczego?
Ach nic, ciągwa. Hmm, Chyba...
Musiałeś, robi dużą forsę, wiesz, zwłaszcza ostatnio.
Ta?
Ale nie wiem jak. Może ma coś wspólnego z tym postrzelonym profesorkiem, który wpadł tu pewnego dnia. A, wydaje ci się, że jesteś cwany, co? Jesteś szpiegiem.
Hej, ze mnie normalny gość. Nie chcesz mówić? Nie mów.
Pan Ciągwa kazał mi uważać na szpiegów.
Czy ja wyglądam na szpiega?
I zabijać ich bez pytania.
Ej, spoko.
A ja nie zabiłem już nikogo od bardzo dawna.
Mm.
To oto ciasteczko, no nie? Chcesz je z powrotem? Nie ma sprawy.
Sorry, trochę mnie poniosło.
Rozumiem, gorąco tutaj.
Ta.
Otrzymaliśmy ciastko.
Jest to okrągłe czekoladowe ciastko. Wspaniały prezent.
Lecimy tam, do jeziorka. I lecimy jeszcze dalej. Coś dziwnie strzela u mnie w kuchni. Nie wiem, może to piec. I tutaj używamy ciastko na otworze w kształcie serca.
Znowu się uderzyłeś. I zawijamy ciastko w celofan.
Wow, teraz wygląda jak prosto ze sklepu.
W rzeczywistości nie byłoby tak pięknie. I gdzie lecimy? Lecimy do Ani, czyli do tej dziewczyny. Tam, z tą starszą kobietą. Lecim, lecim, lecim. Dawaj. I dajemy jej ciastko.
Może ciasteczko?
Raczej nie, dziękuję, nie chcę utyć.
Tam zaraz utyć. Nawet Obelix ma przyjaciół.
A kto to Obelix?
Nieważne. Po prostu mam tu ciastko, które znalazłem...
Znalazłeś?
Znalazłem w pewnym sklepie oczywiście. Długo szukałem. To nie jakiś wyrób czekoladopodobny, ale sama esencja słodkości. Luksus. Naturalne składniki. Bez konserwantów.
No dobra, skoro nalegasz.
<clears throat>
Och tak, chyba powinnam dać ci coś w zamian.
Och nie, nie musisz, naprawdę.
Dobra, jak chcesz.
Chociaż z drugiej strony...
Wiedziałam, wy chłopcy zawsze czegoś chcecie. Nie możecie zrobić niczego za darmo.
Kiedyś posprzątałem pokój?
Mm.
Cóż, zapomnijmy o tym.
Oto mój prezent dla ciebie. To moja wstążka. Pomyśl o mnie czasami.
Dzięki. Nigdy jej nie wypiorę.
Hmm, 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 hmm. Co teraz? Wstążkę używamy na grabie.
Obwiązanie grabi wstążką zwęziło odstępy między zębami.
Teraz możemy znaleźć orzeszek. Czy pani mi da w końcu ten głupi...
Czy to pani córka?
Jesteś bardzo miły, cukiereczku, tak mnie odmładzając. Ale oczywiście ta ślicznotka to moja wnuczka.
O tak, naprawdę ślicznotka.
Cóż, ja kiedyś taka byłam.
Wciąż pani jest.
To miło z twojej strony.
Eee, jakieś szanse na pożyczenie zmiotki?
Lubię, gdy leży tam, gdzie teraz.
Momencik, muszę coś sprawdzić. Z dwu. Powiem wam, że dziś nagram może całą tą grę. To dobrze. Wszystko w jednym grzybie.
Tu chyba nie ma żadnego tajnego przejścia.
Okej, co teraz, co teraz, co teraz? Mm, co z tym grzebieniem? Z tym grzebieniem coś było. Tylko co? Może...
To raczej nic nie da.
Nie? Coś z tym grzebieniem było, jestem pewien. Dobra, to może potem. Jeszcze i tak jedną rzecz muszę znaleźć. Idziemy teraz do jaskini. Do jaskini idziemy i używamy tu sierpa. Sierp na krzaku. Ciach, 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 ciach.
Na razie nie ma po co wchodzić do środka, ponieważ potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy. Właściwie istoty żywej. Kurczę, jestem pewien, że jeszcze jedna rzecz powinna być. Hmm. Tylko kto ją dawał? Hmm. Hmm. Nie mogę sobie przypomnieć. Chodzi mi o chustkę niebieską taką. Dobra, co tu było? Po co ja tu przyszedłem? Niech no popatrzę. Po co... Aha, nie tu. Grabie trzeba użyć na trawie. I mamy orzeszka takiego malutkiego, brązowego. Bierzemy go. I idziemy do... Idziemy tam. Jeszcze. I wchodzimy znowu tu do domku. Tak, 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 tak. Albo dobra, potem. Orzeszek zamieniamy na sztuczne owoce.
Ha! Jestem szybszy niż Indy.
Wszystko widziałam.
Eee, <laughs> ja tylko...
Nie martw się, mam nadzieję, że zabiłeś tę muchę.
<laughs> To było zarąbiste.
Jakieś szanse na pożyczenie zmiotki?
Lubię, gdy leży tam, gdzie teraz.
Cholero jedna, dawaj mi ten... tą zmiotkę, jest mi potrzebna. <sighs> Niech no popatrzę, a może jej trzeba dać ten grzyb?
To raczej nic nie da.
Nie, też nie. Hmm, dawaj, bierz tą linę.
Nie zapytałem, czy mogę ją wziąć. To naprawdę niegrzecznie brać czyjąś własność bez pozwolenia. No i mogą mnie złapać oczywiście.
Bierz!
I wsadzą mnie do więzienia i nikt już nie będzie mnie szanował. Naprawdę mogę zmarnować sobie życie. Bez pracy nie ma koecy.
Właśnie. <clears throat> Tylko się nie uderz znowu. Okej, linę używamy do kotwicy.
Alpinista, co?
Jasne. Kamyczek. Co z tym kamyczkiem by? No ekstra. Ja połowy nie pamiętam, co tu się działo, a ja zaczynam takie zagrajmy w pseudo. I przepraszam za używanie ta... Yy, moment. Tu jeszcze jakiś kij był. Znowu spoiler. Pięknie. Po prostu co zagrajmy jest piękne. Nie ma co. W jednym odcinku gadam jak... Jak... Już wiem, już wiem, już wiem, co tu było. Ale Bóg! Musimy wrócić? O, i właśnie o to chodziło. Musimy go wystraszyć.
Bum!
O kurka! Huh, to tylko ty.
I bierzemy buteleczkę.
A co to?
Naklejka mówi, że ta whisky jest bardzo mocna.
Używamy ją do piły.
Whisky jest na tyle mocna, by zastąpić paliwo, ale ciekawe, czy piła to przeżyje.
Ryba piła. Okej, co teraz? Nie, z tym drzewem nic, z tym drzewem nic. Za to ta gałązka. A tą gałązkę trzeba uciąć. Pięknie. Tak mi jeszcze części. Dobrze, już wiem, gdzie ona jest.